Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z komiksem Emma i Wioletta. Wcześniejsze tomy były taką opowieścią o dokonywaniu wyborów, zmaganiu się z tymi wyborami, rywalizacji, wzajemnym dokuczaniu sobie rówieśnikom, podkopywaniu autorytetu, budowaniu pozycji. Tak naprawdę wielki stres, wielka niewiadoma i wątpliwości, czy na pewno dziewczyny dobrze wybrały, kierując się własnymi upodobaniami i sprawdzając, czy inne rzeczy niż te, które wybrali rodzice, będą dla nich dobre. Na początku widzieliśmy w pierwszym tomie, że matka dmucha i chucha i chce, aby dziewczyny kształciły się w kierunku baletu klasycznego. One jednak wybierają troszeczkę inną drogę i to budzi jej wątpliwości. Ojciec interweniuje i przekonuje ją, że warto jest dziewczynom dać przestrzeń i pozwolić samodzielnie wybrać. Wątpliwości pozostają także i u dziewczyn, czy na pewno dobrze wybrały, czy nowa droga to jest właśnie to. Do tego poruszony będzie problem podejmowania różnorodnych współprac, wiązania się z różnymi grupami ludzi, uzależniania swojej kariery od ich działalności. No i piąty tom, Za krótkie lato. To taka troszeczkę nieco inna historia. Tym razem ojciec będzie tym, który będzie miał wątpliwości, ponieważ wejdą tu w grę relacje damsko-męskie. Mamy tutaj historię o wyprawie na prowincję. Dziewczyny przyjeżdżają do znajomych rodziców razem z rodzicami. Zamierzają wypocząć w nowym miejscu, ćwiczyć dalej. No i bo przy okazji poznają synów właśnie tych znajomych rodziców. Na początku cała historia zapowiada się dość taką rywalizację między dzieciakami, młodzieżą. Widzimy, że są między nimi starcia. Chłopacy w ogóle ignorują dziewczynę i są do nich negatywnie nastawieni, no bo przecież to przyjechały baletnice z miasta, Paryżanki. A później się okazuje, że te Paryżanki i te baletnice z miasta mają całkiem niezłą kondycję i potrafią czegoś fajnego nauczyć. Jak cała ta historia się rozwinie, przekonajcie się sami, sięgając po komiks. Polecam i do zobaczenia.